W tym przewodniku pokażemy najlepsze sposoby, jak możesz kupić kryptowaluty za pomocą Perfect Money. Pokażemy Ci trzy różne opcje, abyś mógł sam zdecydować, która opcja jest najlepsza dla Ciebie. Przejdźmy od razu do rzeczy, a najlepszym sposobem na zakup kryptowalut za pomocą Perfect Money jest Bybit, jedna z największych giełd kryptowalutowych na świecie. Jeśli jeszcze nie masz konta na Bybit, przejdź do opisu filmu poniżej. Znajdziesz tam link do oficjalnej strony Bybit, załóż swoje konto, a następnie będziesz również uprawniony do najlepszych bonusów za rejestrację, więc zdecydowanie skorzystaj z tego. Po utworzeniu konta musisz najpierw zweryfikować swoją tożsamość. Możesz to zrobić w prawym górnym rogu, tutaj gdzie znajduje się ikona Twojego profilu. Kliknij na to, a następnie wybierz konto i bezpieczeństwo, po prostu zweryfikuj swoje dane, a następnie możesz kupować kryptowaluty za pomocą Perfect Money na Bybit. Przejdź do lewego górnego rogu, gdzie jest napisane kup kryptowaluty, a następnie kliknij na handel P2P. Przede wszystkim możesz wybrać, którą walutę chcesz kupić. Zazwyczaj wybieram USDT, ponieważ oferuje najlepsze stawki. Następnie możesz również wybrać swoją walutę. W moim przypadku to euro, ale możesz również wybrać inne waluty, takie jak dolary amerykańskie lub funty szterlingi. Przejrzyj listę, jestem pewien, że znajdziesz dokładnie to, czego szukasz. Po tym możemy również określić, że chcemy wybierać tylko zamówienia z Perfect Money. Kliknij więc na wszystkie metody płatności, a następnie wyszukaj Perfect Money tutaj, a potem klikamy potwierdź. A teraz możemy zobaczyć listę wszystkich dostępnych sprzedawców. Jedna bardzo ważna rzecz, którą gorąco polecam, to wybór sprzedawcy z dużą liczbą zamówień i wysokim wskaźnikiem realizacji. Na przykład tutaj 616 zamówień i 99% wskaźnika realizacji, co jest świetne, potem 451 zamówień i 98% wskaźnika realizacji. Zdecydowanie szukaj sprzedawcy z wysokim wskaźnikiem realizacji i dużą liczbą zamówień, to zazwyczaj najlepszy sposób na zakup kryptowalut za pomocą Perfect Money na Bybit. A trzeci sposób, w jaki możesz kupić kryptowaluty za pomocą Perfect Money, to OKX, kolejna profesjonalna giełda kryptowalut. A jeśli jeszcze nie masz konta, możesz przejść do opisu filmu. Znajdziesz tam link do oficjalnej strony OKX. Gdy już utworzysz swoje konto, musisz ponownie zweryfikować swoją tożsamość, co możesz zrobić w prawym górnym rogu, gdzie znajduje się ikona Twojego profilu. Po prostu kliknij w weryfikację, wprowadź swoje dane, a następnie możesz przystąpić do zakupu kryptowalut na OKX. Przejdź do lewego górnego rogu, gdzie jest napisane kup kryptowaluty, a następnie kliknij na handel P2P. Na tym pulpicie możemy ponownie wybrać walutę, podobnie jak w przypadku Bybit. Ponownie polecam USDT. Możemy wybrać, której waluty chcemy użyć, a następnie możemy również wybrać metodę płatności tutaj, A oczywiście chcemy wybrać Perfect Money. Teraz zobaczymy listę wszystkich dostępnych zamówień i sprzedawców. Tutaj również chcesz szukać kogoś z dużą liczbą transakcji, wysokim wskaźnikiem realizacji, a także to, co uwielbiam w OKX, to system ocen w postaci kciuków w górę. Możesz zobaczyć tutaj 100% kciuków w górę, co jest niesamowite, 90% wskaźnik realizacji, co również jest niesamowite, 691 transakcji, więc zdecydowanie wygląda na bardzo dobrego sprzedawcę. Jeszcze lepiej 512 transakcji, ale 100% wskaźnik realizacji i również 100% kciuków w górę. Następnie kliknij kup, a otrzymasz wszystkie szczegóły płatności od sprzedawcy, dokonujesz transakcji, a on prześle środki na Twoje konto OKX. A trzeci sposób, w jaki możesz kupić kryptowaluty za pomocą Perfect Money, to Paxful. Paxful to również niesamowita platforma kryptowalutowa. No to, ale ważne jest, aby zauważyć, że Paxful jest tylko do handlu P2P. Nie możesz handlować instrumentami pochodnymi, nie możesz handlować na rynku spot, możesz tylko handlować P2P na Paxful. Link znajduje się również poniżej tego filmu. Możesz przejść na oficjalną stronę Paxful, jeśli chcesz skorzystać z tej opcji. Teraz to ważne. Chcemy oczywiście określić metodę płatności, które zrobisz teraz. Klikamy na Perfect Money, więc po prostu kliknij tutaj i wyszukaj Perfect Money, a następnie możesz również określić, ile chcesz wydać. Minimalne zamówienie to 10 dolarów amerykańskich, ale teraz wybierzmy 100, a także tutaj możemy wybrać Bitcoin, Tether i USD Coin. Na Paxful lepiej jest używać Bitcoina, ponieważ zazwyczaj oferuje najlepsze oferty. Teraz możemy zobaczyć wszystkich sprzedawców tutaj. Zawsze polecam wybierać sprzedawcę z dużą liczbą pozytywnych ocen i wybierać sprzedawcę, który jest zweryfikowany. Możesz zobaczyć tutaj znaczek weryfikacji, a także oferuje dość dobrą stawkę. Jeśli nie jesteś zadowolony z tej oferty, możesz również przeszukać inne oferty. Po prostu wyszukaj jakąś ofertę, która spełnia wszystkie Twoje potrzeby. Możesz również wyszukiwać inne oferty z Tether na przykład, więc po prostu przeglądaj to i znajdź dobrego sprzedawcę, który jest odpowiedni dla Twojej transakcji Perfect Money. Ale tak, na Paxful polecam wybierać Bitcoin, ponieważ zazwyczaj oferuje najlepsze oferty.